Witam wszystkich serdecznie. Mamy weekend, sobota, piętnaście po dwunastej. Pierwszy tydzień września się zaczął. No i czas na zbiór malinowych. Miseczka już przygotowana. A ją położymy tutaj. Pokażę, ile tych malinowych jeszcze zostało. Muszę powiedzieć, że sezon można już powoli uznać za zakończony. Powoli będziemy wybierać wszystko i zobaczymy, co będzie z tymi pomidorami na samej górze. No ładnie się powybarwiały. Myślę, że tą miskę, tą miskę dozbieram. Tu jest jeden marmant, a resztę to malinowe. No i do samej góry, do samej góry praktycznie e, pięknie się powybarwiały. No tylko ta wilgoć, te opady sprawiły, że pomidory pękają. O właśnie tak jak i tu. Podlewanie było symboliczne ostatnio, ale mimo wszystko mnóstwo tych pomidorów jest popękanych. No jeszcze coś na pewno będzie. Coś na pewno tych malinowych będzie. Muszę uznać ten sezon za bardzo udany. Jedyne, jedyne do czego sam muszę się przyznać, to zbyt mała, zbyt mała różnorodność, jeśli chodzi o pomidory. Na przyszły rok mam zaplanowane więcej gatunków. O, a tego malinowego naprawdę jest bardzo dużo i zgodnie z nazwą jest to malinowy olbrzym. Ożarowski żółty też już wybarwia się bardzo ładnie. A tutaj jest taka ciekawostka. Myślałem, że te tutaj pomidorki na samym dole, które nie mają żadnych liści, że ciągle będą małe albo już zaczną dojrzewać, a one niestety powiększają się, czyli jakoś ten krzak malinowego olbrzyma próbuje, próbuje te, na, te grona na samym dole powiększyć. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie dam pauzę i będziemy dokonywać zbioru. No i już dokonałem zbioru. Trwało to parę minut. Proszę zobaczyć.
O, taką mamy michę. Nie zmieściło się wszystko, będę musiał pójść po wiaderko. Tutaj mamy tego z tym noskiem pomidorka. Wybarwił się całkowicie i popękał. Damy go sobie tutaj. O, i takie są zbiory dzisiaj malinowego. Wszystko postaram się przetworzyć. Jeszcze z, jeszcze z zewnątrz będzie mnóstwo pomidorów, także będziemy z tego coś robić. No i tu jeszcze są, są te złoty ożarowski i marmant. Na krzakach naprawdę zostało jeszcze mnóstwo pomidorów. Większość z dolnych pięter już znikło. Jeszcze dużo takich różowych, niedobarwionych i mnóstwo jeszcze zielonych. Także myślę, że co najmniej taki sam zbiór jeszcze mogę oczekiwać z tego wszystkiego, co tutaj właśnie jest. Trochę się nie zgodzę z niektórymi, którzy wykazali, że moje krzaki poszły wegetatywnie w rozwój, bo mają duże listowie. Nawet zaprzestałem obcinania tych, tych liści i krzaki sobie poradziły z wybarwianiem pomidorów właśnie na tych naj, najwyższych piętrach. Praktycznie już pod, pod sam sufit. O, już tutaj na przykład wielkość już jest taka dosyć odpowiednia. Tych jeszcze nie. No, myślę, że po zerwaniu na tych dolnych piętrach rośliny zaczną inwestować w te górne. No i tak to, tak to dzisiaj u mnie wygląda. Taki potężny zbiór. Naprawdę mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z całego tego sezonu, mimo że zbazowałem na trzech odmianach. Złoty, ożarowski, marmant i malinowy olbrzym. Tak to wygląda. Przyniosłem drzewka, przesadziłem do większych doniczek, żeby sobie tutaj przezimowały. Są to morele i brzoskwinie. Będą w przyszłym sezonie, może znajdę miejsce w ogrodzie dla nich. A tutaj poplon się podnosi do góry, łącznie z jakimiś dyńkami. Nie oczekuję owocowania z nich, a niech sobie rośnie. O, nawet ogóreczki też widać, że sobie radzą.
Noce już są bardzo chłodne, także mniej więcej ten miesiąc odpowiada chyba majowi. W maju było podobnie. Temperatura dzisiaj mamy trzydzieści stopni. trzydzieści stopni. Rośliny się czują bardzo dobrze, ale noce niestety, noce są bardzo zimne. Tutaj jeszcze taki się zrobił ewenement malutki. Wątpię, żeby, żeby ten arbuzik większy urósł, ale niech sobie będzie. No i tyle by było na dzisiaj z mojej szklarni, z okien. Sezon prawie dobiega końca, zielsko rośnie, doko-, dokończa wybarwianie owoców. Wczoraj było też wielkie cięcie czubków u góry. Było tego mnóstwo. Tak, żeby na darmo rośliny nie, nie szykowały się na jakieś nowe owoce. Dziękuję.